Słowa Ewangelii według świętego Marka. Pewnego dnia przyszedł do Jezusa trędowaty i upadłszy na kolana prosił go: jeśli chcesz, możesz mnie oczyścić. A Jezus, zdjęty litością, wyciągnął rękę, dotknął go i rzekł do niego: chcę, bądź oczyszczony. Zaraz trąd go opuścił i został oczyszczony. Jezus surowo mu przykazał i zaraz go odprawił, mówiąc mu: bacz, abyś nikomu nic nie mówił, ale idź, pokaż się kapłanowi i złóż za swe oczyszczenie ofiarę, jaką przepisał Mojżesz na świadectwo dla nich. Lecz on po wyjściu zaczął wiele opowiadać i rozgłaszać to, co zaszło, także Jezus nie mógł już jawnie wejść do miasta, lecz przebywał w miejscach pustynnych, a ludzie zewsząd schodzili się do Niego. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Poprzedzająca Księgi Samuela, Księga Sędziów, mówi o takim paradoksie narodu wybranego. Tam jest opisanych kilkunastu sędziów, a więc ludzi, których Pan Bóg powoływał do konkretnego zadania. Mianowicie, gdy Izraelici odchodzili od Boga, Pan Bóg dawał sędziego, który ich wybawiał z rąk wroga, który na nich najechał. I tak było z każdym z sędziów. Z Jeftem, z Samsonem, z Szamgarem, z Gedeonem. Nie, że odchodzili od Boga, ale był sędzia, który uświadamiał im najpierw ich błędną drogę, że nieszczęście, które ściągnęli na siebie, było odejściem od woli Boga. I dzisiaj widzimy w tej pierwszej księdze Samuela taką prawidłowość, że pytali się, Izraelici staczali bój z Filistynami i pytali się, dlaczego Bóg do tego dopuścił. Ale gdybyśmy otworzyli pierwsze rozdziały tej księgi, które już czytaliśmy we fragmentach, to jak ona się zaczyna? W owym czasie rzadko odzywał się Pan. Wtedy nie słuchali. Pytali dopiero, jak spadło nieszczęście, ale jak mogli słuchać, to nie słuchali Pana Boga. Nie? I to jest właśnie to. Wzięli sobie nawet Arkę Przymierza do bitwy, ale Pan Bóg dziwnie odszedł.
Zostawił ich, żeby zrozumieli swój błąd. Co było wcześniej? Wcześniej było odstępstwo. Kapłani i synowie Helego, jak synowie Beliala, jak synowie diabła, mówi pierwsza księga Samuela. I oni nieśli Arkę Pańską i przy tej arce zginęli. Bo arka, jak mówił ksiądz Paweł na początku, była znakiem świętej obecności Pana. Coś tu wyraźnie nie grało. Albo jesteśmy w obecności Pana, albo tylko pokazujemy, że mamy obecność Pana, ale z tego nic nie wynika. W potyczce z Filistynami. I z tego nic nie wyniknie w naszych wewnętrznych potyczkach. Bracia i siostry, może tym trądem ewangelicznym, o którym dzisiaj jest mowa w tym chlebie słowa, może tym trądem jest to, że my chcielibyśmy od Pana Boga pewnych rzeczy, ale mało słuchamy Pana Boga i nie robimy tego, czego by chciał Pan Bóg. Może ten trędowaty, który miał iść, paradoksalnie pokazać się komu? Kapłanom, kapłanowi. Może jest po to, żeby w nas wszystkich objawiała się moc Boga i Jego działanie, i Jego nauka, i Jego Ewangelia, a nie tylko taka zewnętrzna pokazówka, że wszystko jest okej, jak nie jest okej. Bo może być tak i w tych czasach, że rzadko odzywa się Pan, a widzenia nie są częste. A kapłan Heli siedzi na swoim krześle. Nie mówię tu o księdzu Pawle. Siedzi na swoim krześle i nic. Bądźmy, bracia i siostry, w doświadczeniu mocy Pana. Amen.